Siemaneczko, z tej strony Szalony, a w dzisiejszym odcinku gramy w... Jaką grę?
Get Eaten.
No.
Jakoś tak. Nie jestem specjalistą od angielskiego.
No. Ze mną jest właśnie kolega ze szkoły, tylko poczekajcie. A dobra, możemy sobie tak grać. Akurat przed chwilą zauważyliśmy, że jest wehikuł czasu, nie? Czego nie było.
No bo zapoznawaliśmy się z grą. Już ją wcześniej odkryłem, ale graliśmy na nowym koncie.
No.
Gramy teraz na nowym koncie.
No, przed chwilą właśnie zaczęliśmy, nagrywaliśmy, ale nam się nie udało tego nagrać.
Więc powtórka. Już mamy level drugi.
No. No.
Polecamy grę.
No, jest mega fajna. Myślę, że auto całe wleci tu.
Nie, on auta rozwala, jak lecą.
No.
Subskrybujcie nasz kanał.
Tak, właśnie.
Można to, bo pokażemy wam, jak można się wyżygać.
Na 10 lajków.
Pokazujemy, jak się żyga. Albo nie, bo oni od razu odkryją.
Nie. Czekaj, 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 czekaj.
Widzicie? Widzicie? Widzicie tego typka? Klikamy to trof chłop, czy jak to tam. I klikamy i on się żyga. Czasami to nie wychodzi. I lecą same kulki.
No.
Ale to muszę dopracować. I on żyga tymi kulkami.
No, czekaj, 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 czekaj.
To fajnie wygląda, jak spada.
Dobra. Na 10 lajków robię shorta
Z jakiejś gry.
z gry. Macie do 3.
Są do wyboru.
Roblox, Brawl Stars i Minecraft. I napiszcie w komentarzu też hashtag szalony. Będzie mi bardzo miło, postaram się każdemu przypiąć serduszko. I robimy od dzisiaj konkurs. Kto pierwszy napisze komentarz, albo no, kto pisze na przykład, napisze komentarz, jak będzie się dało, albo pod pierwszym na przykład filmem, albo shortem, po prostu, albo nie, pod tym filmem, kto pierwszy napisze komentarz, dostanie ode mnie suba i dodanie do znaj w Robloxie. I też bardzo was proszę o subskrypcję, bo bardzo mi też na tym zależy. Bo zależy mi też na tym dlatego, bo chcę 100 subskrypcji i wtedy bym mógł robić live'y i będzie mi wtedy bardzo miło i będziemy razem robić live'y. Z moim kolegą, jak będzie chciał oczywiście, ale bez kamerki może.
No.
Zrobimy jakieś te rzeczy. Nie będzie kamerka, ale nie będziemy pokazywać twarzy.
No. Lecimy.
W czasach covidowych będziemy. Jeszcze.
No, może w wakacje. Albo wakacje.
W wakacje 2022 rok.
Albo nie. Na ten. Na 10 subskrypcji będzie specjalny filmik z nim, z kamerką. Albo no po prostu zrobimy taki filmik z kamerką.
Zrobimy filmik.
Zrobimy filmik z kamerką. Zresztą no pewnie Olek nie będzie z nami na tym filmie, ale mogę zrobić. Bo dawno akurat nie było filmiku z kamerką. Chyba w ogóle jeszcze nie było. Czemu on żyga?
On też czasami robi kupę, wiesz? Czasem jak tam lecisz, to też te kropki właśnie lecą do kibla. Chcesz zobaczyć? Zobacz, teraz będą kropki lecieć. Widzisz, kropki lecą i spadają do tego.
No.
Widzicie?
No.
Wszyscy, którzy to oglądają. Ale pewno nie za dużo jest takich osób. A jak jesteście, no to jesteście farciarzami. Ten film jest trudno dostępny.
Jezus Maria.
Tylko to nie ja, tylko ta gra.
<laughs> No na pewno. Jedziemy. Ej, to auto w ogóle jest takie szybkie. Zaraz może pójdziemy.
Ale są lepsze takie rzeczy. Teraz trzeba kupić za 1000 monet, ale i 1000 punktów.
No, zaraz.
A na razie mam 400, 500 teraz.
Mamy już trzeci level.
<laughs> Kup lepszą zjeżdżalnię. Bo się da.
A nie, bo ja czekam, ja chcę tą za 900.
Aha.
Bo fajna jest.
To jeszcze 400 punktów.
<clears throat> Dobra, jedziemy autobusem.
Może z kimś.
Nie, już nie. Jedziemy, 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 jedziemy.
Może tak. Będziemy porywać ludzi.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ej, tutaj już nie ma tego drzewka na środku.
No nie ma. Ono było tu takie drzewko. A może nadal jest, ale gdzieś dalej. Tu jest. Nie, nie ma.
A tu co? Za 4000.
No wjeżdżaj, może ci się uda rozwalić. Heh.
A które to będzie to?
Nie, nie uda ci się rozwalić. Nie wjeżdżaj tam.
A to jest to!
To.
To!
No tak, to. To jest tanie. Możesz sobie już kupić.
Nie, nie. Ja biorę ten za 900.
Naprawdę nie chcesz tej ładnej, zielono-czarnej zjeżdżalni?
Nie. Mi się nie podoba.
Jak to?
Słaba jest.
Nie.
Tak. Jedziemy autobusem.
On się zmieści. Z trudem, ale się zmieścił.
No. Jezus Maria, ja nie chcę wypaść.
Wypadniesz i dobrze. Będziesz musiał od nowa wszystko robić. Odgryza autobus, odgryza autobus.
Jezus Maria.
Jaki pijak z niego.
Słychać spłukiwanie wody. Szykuje się na nas.
Zrobiłem salto.
Salto.
Dobra. Teraz tak.
Połamane kości. Nie, gdzie ty idziesz?
Idziemy z... I tak hajs dostałem już. Chyba.
Tak, teraz możesz robić co chcesz.
Kurde.
A widzisz te kulki? Spłukiwanko.
O, moje plecy. Boże. Trochę się nudzi mi.
Mamy plan. Mamy plan.
Jaki?
Jak pod tym filmem zostawicie, nie wiem, 10 subskrypcji, ale to pokazujemy, to nagrywamy filmik z jeszcze kolejnej gry. I będzie jakaś nowa seria.
No. No i specjalnie dla was zainstaluję jakąś grę.
Piszcie w komentarzach jaką.
No.
Tylko będzie głosowanie, nie będzie głosowania. Będzie tak, że my będziemy wybierać te, które będziemy wchodzić na sklep Play i będziemy patrzeć. Okej, ta się nam podoba, instalujemy.
No. Hot dog. Hot dog. Hot dog. Hot dog. To co bierzemy?
Nie wiem. Pizzę, pizzę. Nie.
Może auto tego, a później pizzę. Potem pizzę.
To jest auto, które jako pierwsze to auto zabrałem. Jak się uda, ale to są bardzo małe szanse, to postaram się nagrać razem odcinek. Są na to małe szanse, bo Roblox u mnie słabo działa.
Ble. No.
Ale możliwe, są dosyć duże możliwości. Na pewno kiedyś nagramy razem odcinek. Na pewno, jak będziemy grać razem. To jest pewne.
Ja spróbuję uciekać.
Jedź. Koło ci odgryzł, czy nie? Nie, tylko tył się złamał.
No właśnie.
Ta paka.
Nie. Nie, ja chcę uciekać.
On ci zaraz zjadł ci auto. A nie, ale ciebie nie zjadł.
O, ty gnojku.
Bo teraz już się może zjeść. 50 punktów. Im lepsza zjeżdżalnia, tym więcej punktów. I tym jest dłuższa, im dłuższa, tym fajniejsza.
No.
To jest taka troszkę nudna.
Dobra, reset. Szybko, szybko.
No robimy.
No ej! Dobra, jedziemy z nim, jedziemy z nim, jedziemy z nim.
Będziemy jechać tu. Jedziemy z nim. Już na jakieś wiki.
Łocie pierniczka.
Co on robi? To jest pijany kierowca.
<laughs> No. Mam pomysł, mam pomysł.
Zdecydowanie.
Jedziemy z nim.
Jedziemy znowu.
<laughs> Kurde.
<laughs> Nie udało się.
Z tym pojedziemy se. Mi się nie chce jeździć. A ten jest... Ten ma robuxy.
Skąd wiesz?
No, nie widzisz?
Nie, nie widzę.
Mhm.
Okulary proszę. Patrz.
Ja okularów nie mam. Niedobrze ci w tym autobusie? To jeszcze nie koniec.
Niedobrze. Mam chorobę lokomocyjną.
O, <laughs> wylazłeś. Wypadłeś. Zjadł autobus. To my będziemy już kończyć.
No, chyba powoli. Ale jeszcze chwilkę. Dopóki nie będziemy mieli tych 900.
No nie będziemy kończyć, skoro 900 to dużo.
No, ale jeszcze trochę nam brakuje. Boże, jak mi się ciężko nim jeździ.
No to byś się nie chce kierować, ale jednak kierujesz.
No jednak tak. Albo
Nie doskoczysz, gdybyś doskoczył, ale to by było.
kurde. No.
Punkt to się dostaje, jak się wchodzi do niego, a nie za zjazd. Za zjazd można ominąć, jak się da.
Dobra, jedziemy.
Jedziemy, <laughs> jak to wygląda.
Policja. Ja myślę, że to policja.
To jest pijak, a nie...
No co za pijak!
Gdybyś ci się udało
Idziemy
prędzej zeskoczyć, to by on zdednął, a nie ty.
Haha. Naura. Kidy.
Kid. Uciekaj od tego kida. O nie! On cię zaraz złapie. A nie, nie złapał cię.
Dobra. Elo.
On cię goni, ktoś cię goni.
Kid mnie goni.
Tam jest jakiś, tam był kid.
Tam jakiś kid se stoi, nie?
Tam był kid, tam był kid.
Idziemy.
Odgryzł koła i cały połowę samochodu odgryzł.
Nie, nie.
O, udało się.
Dobra, szybko mnie zjadaj. Ty parówku. Dobra, teraz szybko uciekamy. Tutaj do oka. Do oka chcę.
A co to jest? Oko?
Dobra. Nie wiem. Elo, kidy. Kidosek. Kidosek se tu idzie.
Włosy same wystają z tego. Przed chwilą wystawało. Same włosy było widać. Ale rozwalony autobus.
No. Nie żygaj.
Żyga.
Co się dzieje?
Udało się. Znowu. Znowu ten sam bug.
No.
Jak pod tym filmem wbijecie 9 subskrypcji, to jeszcze kolejna nagroda. Taka, że pokażemy wam to wehikuł czasu.
Czyli dwa.
Chyba że prędzej od nas odkryjecie, jak ono działa. My już odkryliśmy, chcemy się tylko podzielić.
No, mogę nawet zaraz chyba pokazać, nie?
No zaraz pokażę. Kurde. Nie mogę wykręcić.
Nie, w następnym odcinku, a następny odcinek będzie... Na pewno nie za rok. Na pewno nie za rok. Za
Nie wiem, za jakiś może miesiąc, 2 tygodnie.
tydzień. Może tydzień. No dobra, może 2 tygodnie.
Nie wiem, 2 tygodnie.
2 tygodnie, tydzień może.
Tak rzadko daję te filmy.
Ale jeśli oglądacie ten film, jesteście farciarzami, bo ten film jest bardzo słabo dostępny na YouTube.
No, ale dużo też dużo shorty mam też na głównej YouTube'a.
Będziemy sprawdzać komentarze.
No. Jeszcze trochę.
Jeszcze jeden zjazd.
Dobra.
Jeszcze jeden zjazd.
Nie. Patrz teraz. Nie.
Tam było.
Kurde, i tak nie doskoczę. Nie doskoczę tam.
Nie doskoczysz.
Bo...
Bo gdybyś doskoczył, to byś miał na plusie tylko. Tyłem będziesz jechać.
Nie.
No dobra, to przodem pojedź, jak ci się tak bardzo chce. Za chwilę mamy 90 kasy i kupujemy następne w następnym odcinku.
Tan, tan, tararara. Nie, zaraz, okej?
Okej. Odgryz gumy! Już nie. Zjadł.
To jest.
Czyli ten odcinek jest zapoznawczy. Napiszecie, czy podoba wam się, czy ta gra się wam podoba i czy chcecie więcej odcinków.
No. Czy chcecie więcej odcinków z takich gier? Teraz tu kupimy. Hungry.
Miałem to i to nawet było spoko.
Jest.
Zjeżdżaj, nie, bez niczego zjeżdżaj. Tylko kucnij i cyk, i lecisz.
Jakie ładne.
Fuj. No wiem, tylko szkoda, że różowe. I to jest właśnie takie salto?
No.
Tu można łatwo wypaść. No chyba, że się właśnie wstanie i się pójdzie na piechotę.
Ui.
Noob. Co on odgryzie cię?
Uuu, ale to dużo daje.
120 coś. 4. Nie, 5.
Bierzemy jakieś kozackie autko, może takie?
I to jest ostatni zjazd.
Okej.
Jak jedzie? To nie był zjazd, to się nie zalicza.
<laughs> Nie zaliczy się. Dobra, jedziemy hot dogiem. Damy mu jakiegoś fast fooda. Ty gnojku! Nie umiem tym jeździć, serio. Jedzie pociąg.
Uczysz się.
No, dobra. Jedź ty. Ostatni zjazd i koniec filmiku, bo to już 15 minut jest. Ui.
I to był ostatni zjazd.
Tak, ostatni zjazd. Więc my się żegnamy to już. Więc już mamy czwarty level, więc my się żegnamy. Elo!
Elo.